Tu Radio Impuls TWR Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Poznamy dzisiaj trzecią już pieśń Sługi Pańskiego zapisaną w 50. rozdziale Księgi Izajasza. Studiować będziemy słowa 50 i 51 rozdziału tej fascynującej księgi prorockiej.
W pierwszym wierszu rozdziału 50 czytamy: Tak mówi Pan, gdzie list rozwodowy waszej matki, na mocy którego ją odprawiłem? Albo któryż to jest z moich wierzycieli, któremu was zaprzedałem? Oto za wasze winy zostaliście sprzedani i za wasze zbrodnie odprawiona wasza matka. Zgodnie z prawem mojżeszowym mąż mógł odprawić swoją żonę, wręczając jej list rozwodowy. Bóg stawia Izraelitom pytanie: czy znany jest wam list, jakikolwiek dokument, na mocy którego ja miałbym zerwać więź z moją małżonką? Izrael nazwany jest w wielu miejscach Starego Testamentu Bożą oblubienicą. Mimo że była nieraz niewierną, nie została odrzucona przez Boga, który pozostaje wierny. Czemu, gdy przyszedłem, nie było nikogo? Wołałem, a nikt nie odpowiadał. Czyż zbyt krótka jest moja ręka, żeby wyzwolić? Czy nie ma siły we mnie, ażeby ocalić? Oto jedną moją groźbą osuszam morze, zamieniam rzeki w pustynię. Cuchną ich ryby skutkiem braku wody i giną z pragnienia. Przyodziewam kirem niebiosa i wór im wkładam jako okrycie. Bóg mówi tu o grzechu, o nieposłuszeństwie Izraela i o konieczności pokuty, nawrócenia, upamiętania. Z powodu własnych win Izrael został częściowo odrzucony przez Pana. Jest smagany i karany, ale tak nie będzie zawsze. Bóg okaże swe miłosierdzie, szykuje zbawienie. O tym czytamy w dalszej części proroctw Izajasza, w trzeciej pieśni Sługi Pańskiego. Pan Bóg obdarzył mnie językiem wymownym, bym umiał przyjść z pomocą strudzonemu, przez słowo krzepiące. Każdego ranka pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pieśń Sługi Pańskiego rozpoczynają słowa: Pan Bóg obdarzył mnie językiem wymownym. W tekście hebrajskim słowa Pan Bóg to Jahwe Adonai. Jezus Chrystus przyszedł do nas jako pokorny sługa niebiańskiego Ojca.
Wyznaje: obdarzył mnie językiem wymownym, bym umiał przyjść z pomocą strudzonemu, przez słowo krzepiące. Pan Jezus przemawiał w taki sposób, że podnosił ludzi, przywracał im godność, napawał nadzieją, pocieszał, krzepił, nauczał jako moc mający. Składali świadectwo nawet niechętni mu słuchacze. Jezus, zanim nauczał, najpierw słuchał Bożego Słowa. Uczył się go, jak każdy żydowski chłopiec. Przez 30 lat, zanim rozpoczął publiczną działalność, Jezus nie tylko uczył się rzemiosła ciesielskiego, pracując z Ojcem, ale przede wszystkim uczył się Bożego Słowa. Wiemy, jak zdumiewali się uczeni w piśmie, gdy 12-letni Jezus rozmawiał z nimi w świątyni, wykazując dogłębną, wnikliwą znajomość Pisma. Czytamy: Pan każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Jeśli takie jest wyznanie sługi Pańskiego, Mesjasza, Chrystusa, to o ile bardziej powinniśmy studiować Słowo Boże my, słabi grzesznicy. Na początku swej służby Jezus odparł wszystkie ataki szatana, cytując Słowo Boże. I my możemy zwyciężać w życiu na co dzień tylko wtedy, gdy nasze myśli będą przemieniane, kształtowane przez Boże Słowo. Skoro Bóg objawia nam swoją prawdę, objawia nam siebie samego poprzez słowa Pisma, powinniśmy nasłuchiwać Jego głosu codziennie, studiując Biblię regularnie, poczynając od Księgi Genezis, a kończąc na Apokalipsie. Dalej pieśń sługi Pańskiego głosi: Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem, ani się cofnąłem. Te słowa mówią o całkowitym posłuszeństwie Jezusa względem Ojca. W prawie mojżeszowym, w księdze Eksodus, czyli drugiej księdze Mojżesza, czytamy w rozdziale 21, że w przypadku, gdy hebrajski niewolnik dobrowolnie chciał pozostać sługą swego pana na zawsze, mimo że mógł wyjść na wolność po 6 latach służby, jego pan miał obowiązek przekłuć mu ucho na znak poddaństwa. Czytamy: wtedy jego pan zaprowadzi go przed Boga, potem postawi go u drzwi i przekłuje mu pan jego ucho szydłem i będzie niewolnikiem jego na zawsze. Takie przypadki miały miejsce wtedy, gdy niewolnik po pierwsze kochał, szanował swego pana, I po drugie, gdy poślubiał dziewczynę, która była niewolnicą i nie chciał jej opuścić. Musiał wtedy oświadczyć wyraźnie: miłuję mojego pana, moją żonę i nie chcę wyjść na wolność. Wtedy następowało owo uroczyste przekłucie ucha szydłem. I odtąd sługa ten, mimo że mógł w 7. roku wyjść na wolność, pozostawał już do końca życia niewolnikiem. W psalmie 40, w którym Dawid nawiązuje do tego rytuału, mówiąc: Ty, Panie, otwarłeś ucho moje. Woła dalej: Oto przychodzę, w zwoju księgi napisano o mnie, pragnę czynić wolę Twoją, Boże mój, a prawo Twe jest we wnętrzu moim. Autor listu do Hebrajczyków, odwołując się do tych słów, pisze, iż Chrystus, przychodząc na świat, mówi: nie chciałeś ofiar krwawych i darów, aleś ciało dla mnie przysposobił. Oto przychodzę, aby wypełnić wolę Twoją. Tak jak przekłuwane było ucho sługi, który dobrowolnie stawał się niewolnikiem, by okazać swą wierność i miłość względem Pana i względem swojej żony, tak ciało Jezusa zostało przybite do krzyża, a potem jeszcze przebite włócznią. Jezus dobrowolnie złożył w ofierze swoje ciało, pozwolił przybić się do krzyża i umierał w męczarniach, by w posłuszeństwie woli Ojca dokonać dzieła zbawienia. Jezus uczynił tak, bo umiłował nas i nie chciał nas opuścić. Pieśń sługi Pańskiego biegnie dalej. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Ta prorocza zapowiedź spełniła się dosłownie w czasie aresztowania i procesu Jezusa. Ewangeliści Mateusz, Marek i Jan zgodnie opisali, jak Jezusa sponiewierano, wyszydzono, pobito i wyśmiano. W Ewangelii Mateusza czytamy: Wtedy pluli na jego oblicze i policzkowali go, a drudzy bili go pięściami, mówiąc: Prorokuj nam, Chrystusie, kto cię uderzył? I uplecioną z ciernia koronę włożyli na jego głowę, a trzcinę dali w prawą rękę jego i upadając przed nim na kolana, wyśmiewali się z niego i mówili: Bądź pozdrowiony, królu żydowski. I plując na niego, wzięli trzcinę i bili go po głowie. O tym wszystkim nie lubimy mówić ani myśleć. Najchętniej wymazalibyśmy te fakty z kart historii. Ale niestety to wszystko miało miejsce. I było to dosłowne, literalne wypełnienie proroctwa Izajasza. Trzecią pieśń sługi Pańskiego kończą słowa: Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi. Dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. Blisko jest ten, który mnie uniewinni. Kto się odważy toczyć spór ze mną? Wystąpmy razem. Kto jest moim oskarżycielem? Niech się zbliży do mnie. Są to słowa dramatyczne, przejmujące. Sługa Pański woła: Pan mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi. Dlatego uczyniłem twarz jak głaz. Wiem, że wstydu nie doznam. W postawie Jezusa musiała być niezwykła godność, spokój i siła. Mimo że był wyczerpany całonocnym procesem, przesłuchaniami, szykanami, mimo że go bito, biczowano, pluto na niego, maltretowano fizycznie i psychicznie, on zachował pokój. Wiedział, że wspomaga go Bóg Ojciec. Zachował duchowe siły, mimo że fizycznie był wycieńczony, także nie był w stanie nieść belki krzyża. Potem, wyczerpany, szybko w ciągu kilku godzin skonał na krzyżu. Ale w jego śmierci było coś szczególnego. Godność, dostojeństwo, pokora. Kierujący egzekucją rzymski oficer zawołał: Zaiste, ten człowiek był Synem Bożym. Sługa Pański z pieśni Izajaszowej woła: Blisko jest ten, który mnie uniewinni. Tak, Jezus wiedział, że jest niewinny. Wiedział, że zostanie złożony na nim grzech całej ludzkości, ale że On poprzez swoją śmierć i przez powstanie z martwych przezwycięży zło, zetrze, unicestwi wszelki grzech. Dzięki temu każdy, kto przyjmie Jego dzieło jako ofiarę zastępczą za własny grzech, zostanie uniewinniony, oczyszczony, ułaskawiony. Tylko tą drogą może być zbawiony każdy grzeszny człowiek, taki jak ja i ty. W końcowej części 50 rozdziału Księgi Izajasza czytamy: Kto między wami boi się Pana? Niech słucha głosu Jego sługi. Kto chodzi w ciemnościach i bez przebłysku światła, niechaj imieniu Pana zaufa i niech na swoim Bogu się oprze. To wezwanie skierowane jest do każdego z nas. Słuchajmy głosu Jezusa Chrystusa. Pozwólmy, by Słowo Chrystusowe przekonało nas o naszym grzechu i o Jego ratunku, Jego cudownym darze zbawienia. Jezus jest prawdziwą światłością świata. Jego Słowo, Jego prawda wyzwala, przynosi prawdziwą wolność. Zaufajmy Panu.
W Nim, żywym Bogu, znajdźmy prawdziwe oparcie. Oto wy wszyscy, którzy rozgniecacie ogień, czytamy na koniec, którzy zapalacie strzały ogniste, idźcie w płomienie waszego ognia. Wśród strzał ognistych, któreście zapalili, z mojej ręki przyjdzie to na was. Będziecie powaleni w boleściach. Ci, którzy chcą być sami dla siebie światłością, którzy chcą rozpalać własny ogień i w nim się ogrzewać, przegrają życie. Naszą jedyną szansą na zwycięstwo jest kroczyć w świetle Jezusa Chrystusa. On jest światłością świata, duchowym światłem prawdy, miłości, zbawienia. Bez Chrystusa zginiemy w ciemnościach, bo nasz ogień nie wystarczy, by rozświetlić noc grzechu. Zaufajmy Jezusowi, a On poprowadzi nas, oczyści, ocali. Następny, 51. rozdział Księgi Izajasza określany jest czasem jako sygnał alarmowy dla świata. Mówi o tym, że jak w przeszłości, tak i w przyszłości szczególnym znakiem działania Pana będzie to, co wydarzy się pośród Izraela. Izrael nazywany jest czasem małą wskazówką zegara. To znaczy, iż wszystkie wydarzenia, które mają miejsce pośród narodu wybranego, powinny być przez nas pilnie obserwowane, gdyż sygnalizują wypełnianie się proroctw, zbliżanie się Dnia Pańskiego. Dobrym mottem naszych dzisiejszych rozważań mogą być słowa apostoła Pawła z listu do Rzymian. To czyńcie, wiedząc, że już czas, że już nadeszła pora, abyście się ze snu obudzili, albowiem teraz bliższe jest nasze zbawienie, niż kiedy uwierzyliśmy. Noc przeminęła, a dzień się przybliżył. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a obleczmy się w zbroję światłości. Posłuchajmy, jak rozpoczyna się Boży alarm. Od początku rozdziału 51 czytamy, jak Pan wzywa Izraela. Słuchajcie mnie, wy, co się domagacie sprawiedliwości, którzy szukacie Pana. Wejrzyjcie na skałę, z której was wyciosano, i na gardziel studni, z której was wydobyto. Bóg wzywa, słuchajcie mnie. Każde serce pośród narodu wybranego powinno szczerze pragnąć poznać wolę Pana. Wyjrzyjcie na Abrahama, waszego ojca, i na Sarę, która was zrodziła, bo powołałem jego jednego, lecz pobłogosławiłem go i rozmnożyłem. Bóg przemawia, wezwałem Abrahama, gdy był on w Ur Chaldejskim, pośród bałwochwalczych kultów. Powołałem go, objawiłem mu się i spójrzcie, czego dokonałem w jego życiu i w życiu jego potomków. Teraz chcę działać w waszym życiu, w waszych sercach. Pan zapowiada niezwykłe wydarzenia. Zaiste zlituje się Pan nad Syjonem Zlituje się nad wszelką jego ruiną. Na Eden zamieni jego pustynię, a jego stepy na ogród Pana. Zapanują w nim radość i wesele, pienia dziękczynne przy dźwięku muzyki. Bóg szykuje wielkie, wspaniałe rzeczy dla Izraela. Pustynia zamieniona na Eden, stepy na ogród Pana. To obraz obfitego Bożego błogosławieństwa, wielkiej Bożej łaski, którą Pan obdarzy Izraela. Zapanują radość i wesele, rozlegać się będą dziękczynne śpiewy. Bóg odmieni los swego ludu. Słuchajcie mnie z uwagą, narody, nastawcie ku mnie uszu, bo ode mnie wyjdzie pouczenie i prawo moje wydam jako światłość dla ludów. Bliska jest moja sprawiedliwość, zbawienie moje się ukaże. Ramię moje sądzić będzie ludy. Ramię Pana to, jak zobaczymy studiując dalsze proroctwa Izajasza, Boże zbawienie. Pan woła, iż zbawienie Jego się ukaże. Bliska jest Jego sprawiedliwość. Izajasz woła dalej w imieniu Pana: przebudź się, przebudź, przyoblec się w moc, o ramię Pańskie. Czyżeś nie Ty osuszyło morze, wody wielkiej otchłani, uczyniło drogę z dna morskiego, aby przejść mogli wykupieni? Odkupieni przez Pana powrócą i przybędą na Syjon z radosnym śpiewem, ze szczęściem wiecznym na twarzach. Osiągną radość i szczęście, ustąpi smutek i wzdychanie. W kilku obrazach Bóg przypomina o swoich dziełach pośród Izraela, o przeprowadzeniu ludu przez Morze Czerwone. Zapowiada jeszcze większe dzieła. Jego ramię, Jego sprawiedliwość, Jego zbawienie są pewne, niezawodne. Ja i tylko ja jestem Twym pocieszycielem. Kimże Ty jesteś, że drżysz przed człowiekiem śmiertelnym, przed Synem Człowieczym? Zapomniałeś o Panu, Twoim Stwórcy, który rozciągnął niebiosa i założył ziemię. Bóg przypomina, że jest Stwórcą i Panem całego stworzenia i że to On jest Zbawicielem. Od Niego przychodzi ocalenie. Te słowa mogą być źródłem otuchy i radości dla każdego z nas, ale w sposób szczególny są dedykowane narodowi izraelskiemu. Posłuchajmy słów Pana. Włożyłem moje słowa w Twoje usta i w cieniu mej ręki Cię skryłem, bym mógł rozciągnąć niebo i założyć ziemię, i żeby powiedzieć Syjonowi, Tyś moim ludem. To cudowne słowa, wspaniała obietnica dana Izraelowi. Powinna budzić i w naszych sercach miłość do ludu przymierza, ludu, który został tak surowo doświadczony przez Pana z powodu nieposłuszeństwa, ale który ostatecznie zostanie ocalony i obficie pobłogosławiony. W cieniu mej ręki Cię skryłem zapewnia Pan. I nie ma wspanialszej gwarancji bezpieczeństwa, pewności, że Bóg doprowadzi swe dzieło zbawienia do końca i że w Jego zbawczych planach Izrael odgrywa szczególną rolę. W końcowej części 51 rozdziału Księgi Izajasza czytamy: Przebudź się, przebudź nareszcie, powstań, o Jerozolimo, ty, która piłaś z ręki Pana puchar Jego gniewu. Tak mówi twój Pan i twój Bóg. Oto ja odbieram ci z ręki puchar, co sprawia zawrót głowy. Już nigdy więcej nie będziesz piła kielicha mego gniewu. Te słowa są obietnicą całkowitej odmiany losu Jerozolimy. Miasto to już nigdy nie będzie piło kielicha Bożego gniewu. To znaczy nastanie tu trwały, nieskończony pokój. Stanie się tak w czasach mesjańskich, gdy Boży Syn zaprowadzi tu swoje sprawiedliwe rządy. Bóg zmiłuje się nad Jerozolimą, okaże swemu ludowi miłosierdzie, da pokój ludowi izraelskiemu, a także pokój wszystkim narodom. Będzie to czas tysiącletniego królestwa, kiedy wszystkie narody pielgrzymować będą do Jerozolimy, by uczyć się prawdy i sprawiedliwości. Oto ja odbieram ci z ręki puchar, co sprawia zawrót głowy. Już nigdy więcej nie będziesz piła kielicha mego gniewu. Włożę go w rękę twych oprawców, którzy mówili do ciebie: nachyl się, żebyśmy przeszli. I czyniłaś z twego grzbietu jakby podłogę, jakby drogę dla przechodzących. Jerozolima była wiele razy zdobywana, burzona, niszczona, okupowana. Bóg nie pozostawia żadnych wątpliwości, że działo się tak dlatego, iż Izraelici musieli wypić kielich gniewu Bożego. Musieli być przez Pana karceni, przywoływani do porządku. Musieli uczyć się posłuszeństwa, pokory. Jednocześnie Bóg zapowiada, że ci, którzy byli względem ludu izraelskiego wrogami, oprawcami, zostaną ukarani, rozliczeni ze swoich złych czynów. Musimy pamiętać o tym, że antysemityzm jest grzechem, jest złem wymierzonym przeciwko ludowi Bożemu i przeciw samemu Bogu. Boży plan zbawienia obejmuje lud Starego i Nowego Przymierza. Bóg pragnie wszystkim okazać swoje wielkie miłosierdzie, swą cudowną łaskę. Radujmy się, że wszyscy jesteśmy zaproszeni, by zamieszkać w Jego Królestwie.
Proroctwa Izajasza kierują nasz wzrok w stronę nadchodzącego Mesjasza, Pana i Zbawiciela. Prorok zapowiedział zarówno jego pierwsze, jak i drugie przyjście. Żyjmy ze świadomością, iż drugie przyjście Chrystusa jest pewne i rychłe.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej www.twrpolska.org. Polecamy także strony www.twr360.org oraz www.ttb.org. Był to program Impuls TWR Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce. Drodzy słuchacze, nasze audycje istnieją dzięki Wam, ludziom, którym bliskie jest głoszenie słowa i wartości, które niosą dobro. Radio jest dziś kosztowne, dlatego działamy przez internet i potrzebujemy Waszego wsparcia. Każda, nawet niewielka wpłata pomoże nam wzrastać, rozwijać się i docierać dalej. Numer konta znajdziecie nad komentarzami. Z całego serca dziękujemy za Waszą dobroć i zaangażowanie. Razem możemy więcej. Zostańcie z Bogiem.